Cześć, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy wylogować się z WhatsApp na innym urządzeniu. To znaczy, jeśli mamy nasze konto załogowane na innym komputerze lub telefonie, zobaczymy, jak zamknąć taką sesję. Na początku otwieramy aplikację WhatsApp i przechodzimy na dół po prawej stronie, tam gdzie jest ustawienia. Następnie w ustawieniach klikamy w połączone urządzenia, to ta opcja tutaj. Tutaj pojawi się lista wszystkich urządzeń, które są połączone z Twoim kontem WhatsApp, czyli na których masz aktywną sesję. Aby się wylogować, to bardzo proste, po prostu kliknij na dane urządzenie i wybierz opcję Wyloguj się, czyli ten czerwony przycisk. W ten sposób wylogujesz swoją sesję z danego urządzenia, na którym była załogowana Twoja aplikacja WhatsApp. Dodatkowo, jako zalecenie, możesz wejść w konto, a następnie w powiadomienia o zabezpieczeniach. Zalecam, aby ta opcja była zawsze włączona, ponieważ dzięki temu, gdy WhatsApp wykryje podejrzane logowanie do Twojego konta, wyśle Ci powiadomienie. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.